Cecylia Niewiadomska, Legendy polskie. Czyta Paulina Chruściel. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Mój złotowłosy synku maleńki. Mój złotowłosy synku maleńki. Wiem ja, że bardzo lubisz piosenki, które ci nucę niekiedy. O wiernych pieskach, o białych kotkach, jasnych aniołkach, małych sierotkach, które Bóg strzeże wśród biedy. Ale są jeszcze piosenki inne, przy których dźwięku serce niewinne zadrży nieznanym wzruszeniem. O starych czasach, o ludziach dawnych, królach, hetmanach, rycerzach sławnych, co śpią pod mogił kamieniem. To dziady twoje, to ojce twoje, w grób z sobą wzięli skrzydlate zbroje, wzięli święcone bułaty, lecz zostawili sławy puściznę. A ten, kto taką ma ojcowiznę, i tak dość jeszcze bogaty. Lecz skarby swoje znać trzeba, dziecię, by potem za nie kupić na świecie wszystko, co wielkie, a święte. Trzeba je, mówię, znać i szanować, w synowskim sercu z miłością chować, by w proch nie padły strząśnięte. Słuchaj więc, synku, co śpiewać będę. Gdy cię do serca tuląc, usiędę pod Matki Boskiej obrazem. Bo ta królowa tych, co śpią w grobie, pobłogosławi i mnie, i tobie, kiedy westchniemy doń razem. Maria Ilnicka. Wstęp. Co to znaczy podania historyczne? A co to jest historia? Historia opowiada nam wszystko, co się działo od najdawniejszych czasów, kiedy nie tylko naszych ojców i pradziadów nie było jeszcze na świecie, ale nie było Polaków, ani Niemców, Francuzów, ani Japończyków, a cała ziemia inaczej całkiem wyglądała. Z historii wiemy, co ludzie robili przed kilku tysiącami lat, jak żyli, prowadzili wojny, do kogo się modlili, jakie budowali gmachy, ale wiemy to dobrze tylko o tych ludach, które umiały pisać, więc pozostały o nich pewne wiadomości w starych księgach i na przeróżnych pomnikach.
Co się działo w Polsce, zaczęli spisywać dopiero księża, kiedy wiara chrześcijańska rozszerzyła się w naszym kraju. Przedtem pisać nie umiano, więc tylko ojciec dzieciom opowiadał, co widział, co pamiętał, jak to dawniej było. Starzy ludzie lubili opowiadać, a nawet układali pieśni o tym, co było dawniej, o bitwach, klęskach i zwycięstwach, o sławnych, dzielnych ludziach. Ale opowiadając lub śpiewając, każdy rzecz trochę zmieniał po swojemu. I tym sposobem prawdziwe zdarzenie zmieniało się coraz bardziej, a na koniec stawało się tak dziwne, że trudno nawet zgadnąć, co w nim jest prawdą, a co zmyśleniem. Takie zmienione opowiadania o bardzo dawnych czasach, często nieprawdopodobne, nazywamy podaniem historycznym. Historia uczy nas prawdy. W podaniu historycznym może być dużo zmyślenia. Podanie o Lechu. Dawno już, bardzo dawno, może z tysiąc lat temu trzech braci, Lech, Czech i Rus, rozeszło się w trzy strony świata, aby założyć sobie nowe państwa. Lech udał się na północ. Szedł długo przez wielkie, nieprzebyte puszcze, które okrywały wówczas naszą ziemię. Przedzierał się przez gąszcze, przebywał moczary, kierując się jedynie słońcem lub biegiem wód, aż wyszedł na równinę nad brzegami Warty. Zachwycony pięknością kraju, żyznością ziemi, obfitością ryb i zwierzyny, postanowił tu się zatrzymać i gród sobie zbudować. Grodem nazywano wówczas miejsce zabezpieczone, gdzie można się było bronić przed napaścią nieprzyjaciela. Były to najczęściej drewniane domy otoczone ostrokołem, to jest jakby parkanem z ostro zakończonych kołów, a niekiedy rowem i wodą. Kiedy więc ścinano drzewa na budowę grodu, znaleziono całe gniazdo białych orłów. Lech wziął to za dobrą wróżbę i białego orła obrał sobie za znak wojenny, a gród, który zbudował, nazwał Gnieznem. Bardzo trudno rozpoznać, co jest prawdą w tym podaniu. Tych trzech braci wcale nie było i zapewne w ten sposób tłumaczono sobie, że Polacy, Czesi i Rusini są ludami pokrewnymi, czyli bratnimi, ponieważ rozumieją nawzajem swoją mowę. Nazwę Gniezna też inaczej wyjaśniają. Gniezno, czyli Kniezno, to znaczy gród kniazia, księcia.
Orły gnieżdżą się w górach, a białe są wielką rzadkością. Podanie o Krakusie. Nad rzeką Wisłą, daleko od Gniezna, stał mocny gród Kraka na górze Wawelu. Krakowy gród przezwano też Krakowem. Bezpieczny był, bo na górze położony, z jednej strony oblany Wisłą, spokojny pod rządami mądrego i dzielnego księcia. Kmieć tu bez trwogi orał żyzną ziemię. Kupiec sprzedawał towar, rzemieślnik wyrabiał potrzebne narzędzia. Każdy wiedział, że nad nim czuwa krakusowe oko i ramię. Lecz stało się nieprzewidziane nieszczęście. W jaskini u stóp góry zamieszkał smok okrutny i zaczął mordować bezbronnych mieszkańców. Z pastwiska porywał bydło, ludzi idących drogą, nie lękał się najsilniejszych uzbrojonych w łuki i ciężkie maczugi. Skóra jego pokryta była twardą łuską, której żadna broń nie szkodziła. Nikt go pokonać nie mógł. W grodzie zapanowała trwoga i żałoba. Ten utracił córkę, ów dzielnego syna, który poszedł, aby zmierzyć się z potworem. Temu zmarniał cały dobytek. Nie śmieli ludzie opuszczać swych domów, nie wiedzieli, co począć. Wtedy Krak postanowił podstępem pokonać wroga. Rzucono mu barana wypchanego siarką, a gdy go połknął, uczuł w sobie straszny ogień. Chciał ugasić go wodą z Wisły i pił tak długo, aż pękł. Odtąd lud bardziej jeszcze pokochał Krakusa, mądrego opiekuna i obrońcę. Coraz więcej mieszkańców osiedlało się u stóp grodu, w którym mogli zawsze znaleźć bezpieczne schronienie. I sława Wawelu rosła. Na koniec Krakus umarł. Wdzięczny lud usypał mu wielką mogiłę, na którą podobno w rękach nosił ziemię. Na pamiątkę tego do dziś dnia pod Krakowem na kopcu Krakusa odbywa się coroczny obchód zwany rękawka, to jest przynoszenie ziemi na mogiłę w rękach i rękawach, ażeby ślad jej nigdy nie zaginął. Według innego podania smoka zabił syn Kraka, noszący toż samo imię. Inni znów utrzymują, iż uczynił to Szewczyk Skuba.
Co w tym może być prawdą? Krak mógł istnieć i prawdopodobnie tak się nazywał założyciel grodu na Wawelu. Może pokonał groźnego wroga, który napadał na okolicznych mieszkańców, ale tym wrogiem nie mógł być bajeczny potwór. Może nazwano smokiem okrutnego rozbójnika albo złego sąsiada. Tak się możemy domyślać. Krakowiak. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewno go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewno go nie minie. Gdy go zobaczyła, wnet go pokochała, wnet go pokochała. I na znak miłości wstęgą opasała, i na znak miłości wstęgą opasała. Na wysokiej górze stoi zamek stary, stoi zamek stary, a Wisła mu wiernie dochowuje wiary, a Wisła mu wiernie dochowuje wiary. Wanda. Wanda leży w naszej ziemi, co nie chciała Niemca. Któż nie zna tej piosenki? Cóż ona ma znaczyć? Podanie tak o tym mówi. Po śmierci Kraka zostało dwóch synów, ale młodszy, zazdroszcząc bratu władzy, zabił go i za to został wypędzony z grodu. Wówczas obrano księżną córkę Kraka, piękną i rozumną Wandę. Kochana przez lud cały, Wanda rządziła mądrze, sprawiedliwie, mężnie. Walczyła w boju, sądziła spory, pracowała nad utrwaleniem szczęścia i bezpieczeństwa swojego kraju. Sława jej rozchodziła się szeroko. Zasłyszał o niej książę niemiecki Rydygier. Zapragnął pięknej żony i pięknej ziemi polskiej, więc przysłał swaty do Krakowa, grożąc wojną, gdyby Wanda nie chciała go przyjąć za męża. Rydygier słynął także męstwem i odwagą. Wojna z nim była bardzo niebezpieczna. Ale Wanda nie chciała dać swemu ludowi obcego pana. Odrzuciła żądanie niemieckiego księcia, ażeby zaś w nieuniknionej teraz walce zapewnić narodowi swojemu zwycięstwo. Poświęciła siebie na ofiarę bogom i rzuciła się w nurty Wisły. Wydobyto jej ciało i pochowano z wielkim żalem całego ludu, a na mogile usypano znów kopiec wysoki. O pięknym zaś czynie Wandy ułożono pieśń.
Nie wiemy, co jest prawdą w tym podaniu, ale czujemy wszyscy, że jest piękne i powtarzamy je chętnie. Nie każdy ma tyle siły i odwagi, aby oddać życie, młodość, szczęście dla dobra narodu. To też podziwiamy, kochamy i czcimy tych, którzy tak postępują. Nazywamy ich bohaterami. Jeżeli prawdą jest, że Wanda tak uczyniła, to jest bohaterką. Gdyby była tylko odważną kobietą, byłaby wystąpiła do walki z Rytygierem, usiłowała go pokonać. Ale cóż by się stało, gdyby została pokonana? Zamiast narażać kraj swój na niepewną próbę, grożącą niebezpieczeństwem obcego panowania, wolała własne życie oddać bogom i okupić za niewolność swojej ziemi. Prześliczna postać Wandy w tym podaniu zachwycała wielu poetów, którzy jej czyn wspaniały opiewali, rozmaicie go tłumacząc. Do tych poetów należą Słowacki, Krasiński, Deotyma i wielu innych. Podanie o Popielu. Niedaleko od Gniezna, nad jeziorem Gopłem wznosił się gród Kruszwica. Tam mieszkał książę Popiel, jeden z następców Lecha, i rządził krajem groźnie i surowo. Chciał większej władzy niż mieli jego poprzednicy. Chciał rządzić sam, nie pytając nikogo o radę. Żona Niemka opowiadała mu nieraz, że tak rządzą książęta w Niemczech. A w Polsce z dawna był obyczaj, że kniaź w ważniejszych sprawach zwoływał na radę starszych kmieci, czyli gospodarzy, właścicieli ziemi. Taka rada z kmieci złożona nazywała się wiecem. Popiel nie chciał zwoływać wieców, a kmiecie rozgniewani o to nie chcieli z nim chodzić na wojnę, odmawiali mu posłuszeństwa. Popiel się obawiał, że z tego zatargu skorzystają jego stryjowie, połączą się z kmieciami i odbiorą mu władzę. Zaprosił więc stryjów na ucztę, żona przyprawiła trucizną miód i wino i otruła wszystkich. Trupy wrzucono do Gopła. Zbrodnia jednak została prędko ukarana. Z ciał potopionych stryjów wylęgły się tysiące myszy i wyruszyły wszystkie do Kruszwicy, prosto na dwór zbrodniarza. Przerażony Popiel, nie umiejąc walczyć z takim nieprzyjacielem, ratował się ucieczką i z całą rodziną szukał schronienia w murowanej wieży, wznoszącej się pośród jeziora na wyspie. Lecz myszy popłynęły za nim, dopadły go na wieży i zagryzły.
Podanie to tłumaczą rozmaicie. Zdaje się, że Popiel panował naprawdę i chciał rządzić samowładnie, a kmiecie opierali się temu i domagali się wieców. Od niezgody doszło do wojny. Ale jakież to myszy zagryzły Popiela? Jedni mówią, że to ród myszków stanął na czele walczących. Otoczono Kruszwicę, Popiel schronił się na wieży i tam umarł głodową śmiercią. Inni znów przypuszczają, że Kruszwicę oblegli rozbójnicy morscy, zwani myszami, ponieważ napadali bardzo licznie na niewielkich łodziach. Kmiecie nie pospieszyli na ratunek księciu, który uciekł na ową wieżę i tam prawdopodobnie umarł z głodu. Jedno i drugie przypuszczenie jest tylko niepewnym domysłem, przez który chcemy odgadnąć, kogo owe myszy oznaczają. Prawdy naturalnie nikt nie wie. Napady drobnych rozbójników morskich zdarzały się wtedy często. Ale czy o nich mówi to podanie? Ignacy Krasicki, znany bajkopisarz, napisał przed stu laty żartobliwy poemat o myszach i Popielu pod tytułem Myszeis. Piast. Podczas rządów Popiela niedaleko Kruszwicy miał własną zagrodę zamożny kmieć Piast, kołodziej. Szanowali i kochali go sąsiedzi, bo chętny był do rady i pomocy, uczynny dla każdego, mądry i gospodarny. Oprócz chaty i roli miał dużą pasiekę, która dostarczała mu miodu i wosku. Zarabiał także kołodziejstwem, więc pracy miał niemało, lecz i dostatek wszystkiego. Dobra żona Rzepicha pomagała mu w gospodarstwie, a wesołe i zdrowe dzieci stanowiły szczęście rodziców. Poeta polski Niemcewicz, który przed stu laty w pięknych śpiewach historycznych opisał sławnych ludzi i ważniejsze wypadki z naszych dziejów, tak o tym kmieciu mówi. Pośród Kruszwicy spokojnych wieśniaków był Piast, co bogów i ludzi miłował. Dom jego szczupły, ale zewsząd czysty. Za gopłem małą pasiekę posiadał, cienił lepiankę jawor wiekuisty, a na nim bocian gniazdo swe zakładał. Właśnie podczas sporów z Popielem o wiece skończył lat siedem najstarszy syn Piasta. Była to dla rodziny bardzo ważna uroczystość, gdyż chłopiec z rąk matki przechodził pod opiekę ojca. W dniu urodzin dziecka obchodzono tak zwane postrzyżyny, to jest ojciec po raz pierwszy obcinał synowi długie włosy, nadawał mu imię i wzywał dla niego błogosławieństwa przodków.
Na ten obrządek spraszano sąsiadów i ugaszczano ich hojnie, aby upamiętnić dla nich to zdarzenie i zapewnić dziecku ich życzliwość. To też Piast i Rzepicha zawczasu przygotowali dostateczny zapas mięsa i pieczywa, miodu i owoców leśnych. Uprzątnięto chatę, przystrojono zielenią, zastawiono obficie stoły. Właśnie sproszeni goście zasiedli za stołem, gdy w progu stanęli nieznani nikomu podróżni. Byli to dwaj młodzieńcy o jasnych i pogodnych twarzach. Zakurzone ich szaty świadczyły wyraźnie, że daleką przebyli drogę. Prosili o wypoczynek i posiłek. Byli przed książęcym dworem, ale ich tam nie wpuszczono. Może znajdą gościnność pod wieśniaczą strzechą. Gościnność i w pogańskiej Polsce była najświętszym prawem, obowiązkiem. Gość w dom, Bóg w dom, mówi stare przysłowie, a maluje ono wiernie, co czuł i myślał każdy. Z radością też powitał Piast przybyłych, podał im wody, aby obmyli się z kurzu i posadził za stołem, prosząc, aby jedli. Tymczasem rozpoczęły się obrzędy. Matka przyprowadziła biało ubranego chłopca w płóciennej koszuli z rozczesanymi długimi włosami i powiodła go przed ojca. Chłopak padł mu do nóg, a Piast go podniósł, uściskał, pokropił wodą ze źródła i ująwszy nożyce przystrzygł mu włosy nad czołem. Oddał potem nożyce najstarszemu z gości, ten uciął znowu długi pukiel i tak koleją, co starsi krewni i sąsiedzi strzygli po trochu włosy wkoło głowy dziecka. Kobiety je zbierały, aby zakopać w ziemię. Wtedy podnieśli się obcy podróżni, a jeden z nich przemówił. Pozwólcie i nam, bracia, pobłogosławić chłopca w imię naszego Boga. I zrobiwszy znak krzyża, dodał: W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego chrzczę Ciebie, Ziemowicie. Niech błogosławieństwo Boże będzie z Tobą, nad domem Twoim i dziećmi Twoimi. Obecni słuchali tego ze zdziwieniem, wzruszeni i pełni wdzięczności. Błogosławieństwo Boże jest przecież największym darem. Imię Ziemowita podobało się też wszystkim. Piast dziękował serdecznie.
Rozpoczęły się teraz pieśni obrzędowe. Matka przyniosła wieniec ze świeżych ziół upleciony i włożyła postrzyżonemu synowi na głowę. Ojciec wziął go za rękę i powiódł na święte miejsce na cmentarzu, aby modlitwą uczcić duchy dziadów i zostawić ofiary na ich grobach. Przez drogę śpiewano pieśni, groby polano mlekiem, poustawiano na nich misy z jadłem. Kiedy wrócono na koniec do domu, spostrzeżono, że obcy młodzieńcy zniknęli. Kiedy odeszli, nikt nie zauważył. Nikt nie wiedział, w którą stronę się udali. Musieli być ludzie święci, gdy zostawili święty dar bogów, błogosławieństwo. Rozeszli się na koniec goście, ale nazajutrz wrócili z wieściami, że kmiecie się zbierają, aby obrać innego księcia. Popiela nikt słuchać nie chce. Ze wszystkich stron schodziły się liczne gromady. Jedni szli pieszo, inni jechali na wozach, tamci znów konno, a nikt zagrody Piasta nie pominął. Każdy rad był usłyszeć jego mądre słowa i pokrzepić siły za gościnnym stołem. W Kruszwicy bardzo prędko głód zaczął dokuczać. Okolica nie mogła wyżywić tylu ludzi. Wielkich zapasów nikt z sobą nie przywiózł, a to, co było, nie wystarczało dla wszystkich. Gościnny kołodziej witał, podejmował, lecz w duszy rosła mu troska i trwoga. Skądże dla tylu wystarczy? I co począć, skoro zabraknie zapasów? Z niepokojem pyta żony, co ma jeszcze w spiżarni. Biegnie Rzepicha zaraz do komory, ale po chwili wraca i opowiada z największym zdziwieniem, że zapasów nic nie ubywa. Wszystkie statki pełne jedzenia jak były. Cieszy się Piast i dziwi. Dziękuję Bogom za ten dar ich łaski i śmielej teraz zaprasza, częstuje. Dobry z ciebie gospodarz, chwalą ze zdziwieniem goście, kiedy nastarczysz na takie gromady. Nie moja w tym zasługa, tłumaczy się wieśniak. Boża to wola i błogosławieństwo. Świętych snać ludzi ugościłem w chacie, bo odtąd nie ubywa mi zapasów. Zdumieli się wszyscy, spojrzeli po sobie. A jakiegoż nam szukać księcia, jeśli nie takiego, któremu bogowie sami błogosławią? Nad Piastem boska ręka i opieka. Piast szczęśliwie nami rządzić będzie. I zasiadł Piast kołodziej na tronie w Kruszwicy.
Niemcewicz w tym samym śpiewie tak o tym opowiada. Dzień nadszedł święty dla skromnej drużyny, gdzie jak pogańskie prawo nakazało pierworodnego syna postrzyżyny obchodzić miano przez ucztę wspaniałą. Chorza Rzepicha i Piast nasz sędziwy od rana całym trudnią się obchodem. Stół zastawiają tłustymi mięsiwy i duże czary napełniają miodem. W gronie przyjaciół zaczęły się gody, pierwszymi dary już uczczone bogi, gdy dwóch młodzieńców przecudnej urody wchodzi w gościnne biesiadników progi. Piast i Rzepicha z czołem pochylonym proszą, by miejsca chcieli zasiąść swoje. Lud się gromadzi, a z tłumem zwiększonym mnoży się pokarm i słodkie napoje. Po uczcie święci zniknęli młodzieńcy, a lud zgodnymi zawołał głosami: Piast luby Bogom, po cóż czekać więcej? Niech będzie królem, rządzi Polakami. Już wdział purpurę, wziął miecz wojowniczy, świetną koroną uwieńczył swe skronie, a wdzięczny, pragnąc uczcić stan rolniczy, rozkazał pług swój postawić przy tronie. W opowiadaniu o Piaście wszystko jest prawdopodobne, oprócz rozmnożenia żywności przez świętych czy aniołów, którzy ochrzcili Ziemowita. Chrześcijańscy księża obchodzili w owych czasach ziemię pogan, nauczając wiary Chrystusowej i chrzcząc nawróconych. Może takimi byli i owi młodzieńcy. Lecz jeśli ich nazwiemy aniołami, którzy uczynili cud za wolą Boga, to całe opowiadanie powinniśmy nazwać legendą. Bo takie podanie, w których opowiadamy o świętych, Matce Boskiej, cudach i tym podobne, nazywamy legendami.